Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Mount & Blade Warband. Ok, jesteśmy pod kryjówką korsarzy. Z naszego zamku sobie tu przyszedłem i w tej chwili mamy tutaj fajną grupkę bandytów, także sobie z nimi zawalczymy i trochę poekspimy. Szkoda, że w ogóle nie dostajemy już renomy za te bitwy, bo teoretycznie jest napisane, że bitwa warta 3 renomy, ale jesteśmy już tak rozpoznawalni w Calradia, że rzadko tą renomę dostajemy. Musiałaby być nie wiem jaka bitwa, żeby udało nam się coś zyskać. Aczkolwiek no turnieje to jest w tej chwili główny przychód renomy i <laughs> uczta, tak. Trzeba pamiętać, że za organizowanie uczty, ale snajper ze mnie, że za organizowanie uczty również się dostaje renomę. No, idzie fala korsarzy. No. Trafiaj, Majkel, coś. Dobra, do ataku wszyscy. Okej. Szarża udana. Dobra. O kurde. Ten toporek w głowę miał wbity. Ty nie rzucisz niczym. Dobra. Piękna sprawa. O to chodzi. Ile ich raniliśmy? Tylko trzech. No, ale może być i trzech. Oj, ładne łupy. Korsarze zawsze super łupy mieli, jeśli chodzi o wartość. Jezu, ktoś tu nadupca jakąś muzyką za ścianą w bloku. Kuźwa, mam nadzieję, że nie słychać tego. 15 wagierskich rekrutów. No dobra, niech będzie. To, spalona wioska. Tamta jest cała. Chodźmy tutaj. 19. Niech tak będzie. I teraz chodźmy tutaj sobie posprzedawać te itemy.
A teraz sobie kupimy... Jezu, jakie tanie rzeczy. Wow. Unbelievable. W ogóle w zamku moim był ten handlarz pośrednik niewolników, w sensie no, <laughs> handlarz niewolników. To Nordowie. To sobie go, wiecie, użyłem i sprzedałem. Wszystko. A zobaczmy, ile tu jest ludzi, chociaż patrzyłem kiedyś, chyba tu było ich 200. Korsarze, ładna grupka. Tylko gdzie ona teraz poszła, to ja nie wiem. A tu jest. Dobra, Jeremus potrzebuje wsparcia, to mu pomożemy. Mogę sobie jeszcze moich wieśniaków ulepszyć. Po nocy. Zapomniałem oczywiście. Ale okej, niech tak będzie. Ej, no powiem wam, że moi lordowie mają też całkiem przyjemne wojsko już. Fajna gromadka, powiem wam. Już rycerze jacyś tu są. Strażnicy, strzelcy, kawaleria. No, to podoba mi się, podoba mi się. Siadło obrażenia, pięknie. Ładnie siedzi. O kuźwa mać, ale mi... Co, 42 obrażenia? Chyba was popieprzyło. Jasny gwint. O, moi piechurzy oczywiście giną. Znaczy rekruci i tak dalej. Dobrze. Halo! O, padł. Trzech zabili moich, niestety. Oj, tu już... O. Tu już w ogóle chyba mam z nim maksymalne stosunki i nie było się co ten... <laughs> co zwiększyć. Wow. O Jezu. Ej, no nie, no tu korsarze to życia nie mają przy nas. Dobra. To ja idę na bandytów stajki z powrotem w takim razie. O, fajna grupka.
Uuu. Wow! Nawet trzy grupki tam są. Dobrze. Szkoda, że naraz z nim nie walczymy, ale może być po kolei. Niech tak będzie. Chodźcie tu, na wzgórek. O, piękna sprawa. Muzyka nie gra, bo się coś zbagowało, ale to już tam dupa z tym. Ja się schowam za kamieniem i będę strzelał z zakamulca. O, proszę bardzo, to się nazywa taktyka a la Robin Hood albo inny Legolas. Ale dobrze idzie. Coś tam obrażenia siadają. Ładnie. To mi się podoba. Ej, rozproszyli się. Bardzo mądrze. Ale teraz już to im nic nie da. Piękna sprawa. O kurde, jaka dzida. Dobra. Dostał. O kuźwa mać. 26 obrażeń. Jak ja padnę na bandytach, przecież to będzie... Kto zginął? Wojownik. Jasny gwint. I weteran jeszcze, no bez kitu. Weterani muszą ginąć, no nie, no nie wierzę w to. Ale 11 aż tych mamy więźniów, więc nie ma źle. Tak, Vaegierów na harcowników, a Nordów na... Dobra, tego dajemy tego, tego dajemy tego, tego, tego. No i dobrze, i giniesz. Dziadu, kolejny. Kolejna grupa bandytów będzie pokonana i o to chodzi. Tylko ja mam życia tak trochę mam mało życia, więc trzeba się schować. Chociaż jestem i tak... Wow! No snajperem dzisiaj po prostu jestem, snajperem. Wow. Coś mi świrnęło koło głowy. Uwaga. Na czym ja się zatrzymałem, to nie mam pojęcia. Wow, rozgromieni.
Jeszcze jeden. Już nie. I 9 ranionych. Więc sporo będzie tutaj jeńców do wzięcia. Spore też łupy. Dobra, może być. Blisko Rejwadinu jesteśmy, chodźmy do niego. Chodźmy sobie coś posprzedawać. Bronią, no to to. Ej, 1013 mają, 1100 mają złota, więc spoko. Tutaj też 1200, więc może być. O, Rolf. I pośrednik okupów. Piękna sprawa. Może być. Panie Rolfie, ty mi się kiedyś przydasz, ale to kiedyś. Teraz jeszcze nie czas i miejsce na twoje usługi. Ktoś tu będzie? Nie. Wow, to jest dopiero grupka. Minus 2000 już. No. Żołdy ładne płacimy, niestety. Chodźcie wszyscy tutaj. Jak stąd kogoś zesnajpię, to jestem kuźwa. Nie no. Dobra, jeszcze 3 strzały. 3, 2, 1. <laughs> Ale nie zabiłem. Tylko obrażenia weszły. Ale zawsze coś. Jak to w ogóle wygląda epicko, jak oni tak się rozlewają tutaj. Wow. Wow. I teraz z góry taka salwa po prostu. O kuźwa mać. Dobra, ja musiałem tarczę wziąć, bo to byłaby masakra. Dobrze. Jest okej, dobra. Jakie toporki latają. Jasny gwint. Piękna sprawa po prostu. Coś niesamowitego. Jaka tu nasza potęga jest naszej armii. Z łuku go?
Dobrze, dostał w szyję, w kark, w tarczę czy cokolwiek i jest super. No, tylko jednego pojmaliśmy. Okay, cenne łupy. Dobra, kolejnych korsarzy widzę, tutaj udało nam się wyszkolić. Więcej huskarli. Jest naprawdę git. Dobra, idziemy na nich i idziemy do naszego miasta od razu. Więc zawalczymy z nimi i wracamy do bazy na chwilę. Czy ja chcę wypowiadać wojnę Wagierom? Cały czas, powiem wam, się nad tym zastanawiam teraz i nie mam pojęcia. Z jednej strony bym wypowiedział, żeby coś się działo, ale z drugiej strony, jeżeli mamy pokój i mamy możliwość wzmocnić się po prostu horrendalnie i to w taki sposób, w jaki jeszcze nigdy nie byliśmy wzmocnieni, i przygotować na to, że to na przykład Wagierzy nam wypowiedzą wojnę, bo zakładam, że prędzej czy później wypowiedzą, to ja chyba jednak jestem skłonny na razie poczekać, faktycznie się wzmacniać, poczekać, aż oni nam wypowiedzą wojnę i dopiero wtedy będziemy się z nimi, za przeproszeniem, pizgoć. No a wtedy już będzie po prostu hardcore na taką armię Wagierów, nie? Dobra, ładnie idzie. No, do ataku. No, huskary tu strzelają. O kuźwa! No nie! No i dobrze. Do dupy. Powiem wam, do dupy to był. No co ty tak dziwnie biegasz, kuźwa, krzywo? Jak paralityk. Harcownik, korsarz, piechur, weteran i huskar. Dobra, jeszcze znowu 14 huskarli, dwóch strzelców, rodocki sierżant jeden. I tyle jeśli chodzi o rodoków, rozumiem, tak? Więcej rodoków już nie mamy. Wszyscy zostali tutaj ulepszeni. Dobra. Wow, no nie no, nasz garnizon w tej chwili jest naprawdę przepotężny, wam powiem.
Zbrojami. Wow, mamy <laughs> saranicką zbroję u nas. To dzięki tej różnorodności kulturowej. Tak, to wszystko dzięki temu. Tyle więcej się nie da, bo nie ma kasy. No dobra. A może jakieś turnieje gdzieś będą? O, w Reyvadin. Dobra, to idę. Może mi się uda coś tam zarobić. To jeszcze bandyci przy okazji. Kurde mać. Po drodze sobie z nimi zawalczymy, tylko czekajcie chwilkę. Jezu, katar mi się puścił. Jeszcze się łyknę wody. Nie wiem czemu, ale zawsze w sobotę, jak śpię do późna, to potem, kurde, mam po prostu katar. Z jakiej racji? Nie mam pojęcia, ale mam. I tyle w temacie po prostu. <laughs> Dobra. Walczymy z nimi i idziemy do Reyvadinu na turniej. Trzeba coś zarobić, trzeba renomę sobie zdobyć. Mamy na to czas, no to trzeba się postarać. No, trzeba kogoś zesnajpię teraz. Z górki mi lepiej szło, jak jestem na płaskim, to tak średnio. O, ale w głowę znowu heady siedzą, proszę bardzo. Wagierski łucznik, ładnie. O, teraz my. Dobra. Żeby tylko nie dostać dzidą. O nie, wojownik zginął. No kurde mać. No kurde, jeszcze swojego trafiłem. No cóż, ale przynajmniej zwycięstwo. 4 jeńców. Fajne łupy mamy. I teraz kierunek Reyvadin.
Jest turniej, dobrze. Zostało tylko 4 tych korsarzy, bardzo mi się to podoba. A my teraz gramy w turnieju w takim razie. Zobaczymy. Mamy lance, jest ok. Dobra, skończyliśmy grę w turnieju. Ja pierdzielę, ale gówno. Przecież ja życia nie miałem. Wach na razie. Nie, no to gówno. 100 złota poszła w tupę. Po prostu i tyle w temacie. Jasny ciul. Nie. Ja przecież miałem nie robić turniejów na tym, na odcinku. Bo mi na odcinku nie idzie. O! Z tym jeszcze zawalczymy jeszcze na koniec odcinka. Coś pięknego będzie. Chodźcie tu. Skompresujcie się. A strzelcy tu na górę. Proszę bardzo. Tak się dowodzi oddziałem. O, pięknie. Coś tam siadło. Uuu, ale salwa. Ale rzeźnia. O, no. Kurde mać. Dobra. Jest okej. Uuu, 9 aż. Ładnie. O, skończyło się miejsce, okej. No to słuchajcie, tu mogę sobie zakończyć teraz z czystym sercem odcinek. Ogarnę się poza odcinkiem i... O, znowu uczta. I cóż, i zobaczymy, jak sytuacja się rozwinie na mapie, z wagierami, z nami i tak dalej. Także póki co, wielkie dzięki wam wszystkim za uwagę, za oglądanie. Trzymajcie się, no i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.